Cześć, jestem Mateusz, firma Mkbike. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Państwu kurtkę Endura Photon. Kurtka ta wykonana została z wodoodpornej tkaniny zapewniającej dobrą oddychalność. Kurtka zapinana na zamek, wykończona odblaskową lamówką. Na co warto zwrócić uwagę, zamek od wewnątrz chroniony jest dodatkowo laserowo wycinaną patką. Dodatkowo wszystkie połączenia wewnątrz kurtki zostały podklejone taśmą gwarantującą 100% wodoszczelność nawet na łączeniach warstw. Jeżeli chodzi o samą funkcjonalność, na co warto zwrócić uwagę? Przedłużony panel tylni, zakończony elastycznym ściągaczem, dzięki któremu jesteśmy w stanie łatwo i wygodnie dopasować kurtkę do własnych potrzeb. Podobny ściągacz zastosowano w rękawach, żeby ściśle opinały nasz nadgarstek. Kurtka została wyposażona w kieszeń tylnią z asymetrycznym zamkiem. Jak widać, zamek został zabezpieczony wodoodporną patką. Kieszeń o dosyć dużej pojemności. Jeżeli chodzi o praktyczną stronę użytkowania tej kurtki, polecam ją wszystkim osobom poszukującym lekkiej osłony przeciwdeszczowej. Kurtka jest naprawdę kompaktowa. W zestawie do niej dołączony jest woreczek, do którego możemy łatwo, łatwo spakować naszą kurtkę w razie potrzeb. Co więcej, materiał jest naprawdę bardzo lekki, dzięki czemu nie wozimy ze sobą zbędnych kilogramów, jak to bywa w przypadku tradycyjnych kurtek przeciwdeszczowych. Kurtkę oczywiście można w bardzo łatwy sposób spakować do tego woreczka. Może wydaje się to troszkę niemożliwe, ale kurtka naprawdę wystarczy zwinąć. I proszę bardzo, kurtka wchodzi nam bez problemu do woreczka, dzięki czemu nie zajmuje dużo miejsca w plecaku, torbie, czy po prostu w kieszonce na plecach. Zawsze możemy ją mieć przy sobie. Dlatego polecam kurtkę wszystkim jeżdżącym na rowerze, niezależnie czy jest to jazda szosowa, czy górska. Do zobaczenia w następnym odcinku.